Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam dla Was taki miksik jak dwa razy Paradiso, yy, krzyżówka X X L, ekstra linia, owocowa eksplozja i super linie. Paradiso wzięłam dwie, bo były dwie ostatnie, a mówią, że nie można zostawiać. <laughs> Ale mamy już tutaj pewniaka. Pewniaka zdrapiemy na końcu. Wkład to jest pięćdziesiąt złotych. Zaczniemy od super linii z numerkiem dwadzieścia dwa. I szukamy rower i leżak. Leżak, leżak. Rowerka nie widzę. Wiatrak i korona. Mamy wiatrak. Wiatrak. Serce i łódź. Wielkie serducho dla Was. Dziękuję bardzo za subskrypcję, komentarze, lajki. Serce i łódź. Nie widzę. Moneta i lody. Monetę mamy tutaj. Lody. Monetka. I lody na końcu. Dobra. Kolejne dwa to sakwa i popcorn. Mamy sakwę. Kolejną. I ostatni to dzwon. Mamy tutaj, tutaj. No ale wychodzi na to, że jest pusto. A N Y, tak jest. To teraz owocowa eksplozja z numerkiem dwadzieścia dwa również. Ojej, jej. Arbuz i ananas. Arbuz. Tu mamy ananas.
I tu jeszcze arbuzik. Banan i figa. <clears throat> Banan i figa. Banan. Jeszcze tu mamy banany i figę. I na końcu jeszcze banan. Gruszka i awokado. Awokado. O taką. I ostatni cytryna. Niestety pusto. G Y Z. Tak jest. To teraz ekstra linie z numerkiem ósmym. I szukamy. Moneta i słońce. Mamy słoneczko i na końcu jeszcze jedno. Łódź i księżyc. Mamy księżyc. Tu jest łódź. Łódź. I na końcu jeszcze łódź, dobra. Podkowa i piłka. Podkowa i piłka. Jest podkowa. Parasol niezdrapany. Piłka. I tutaj jeszcze podkowa. Dobra. Rolki i gwiazda. <coughs> Przepraszam. Rolki i gwiazda. Tu mamy gwiazdkę. Tu są rolki. I tutaj wysyp gwiazdek. I to na tyle. Kolejne dwa to czapka i motyl. Mamy czapkę. Tu mamy motylek.
Dobra, kolejne dwa to kwiat i klucz. Tu mamy kwiat, tutaj klucz, klucz, kwiatek, ojej, klucz i klucz na końcu. I ostatni symbol to rower. Rower. Rower mamy tutaj. No ale nam nic nie daje, czyli pusto L E H. Tak jest. To kolejna Paradiso z numerkiem piątym. Szukamy słońce i termometr. Słońce, termometr. Mm, tu jeszcze słoneczko i termometr. Dobra. Kolejne dwa to deska i pomarańcza. Tu mamy deskę, pomarańcza, deska. Ok. Piłka i okulary. Tu mamy okulary. Tutaj piłeczka. I tu jeszcze piłka. Dobra. Ośmiornica i rozgwiazda. Hmm. Rozgwiazda. Ośmiornica. I tu jeszcze ośmiornica. Szorty i latarnia. Szorty. Szorty. I tutaj mamy latarnię. Z numerkiem piątym, nie wiem, mówiłam. Aparat i kostium. Ostatnie dwa. Aparat i kostium. Aparat.
Tu mamy kostium. Tutaj kostium i tu aparat. No ale tutaj pusto również. U A M. To kolejna krzyżówka z numerkiem czwartym. W bonusie harpun. Brakuje R i U. I lecimy. Y i U. Mamy w bonusie Y i U. U, Y. Tu jeszcze Y, dobra. Mhm. I w ostatniej U, U jest i Y dwa razy. I jeszcze tutaj U. Dobra. Kolejne dwa. M i R. O, super. Utworzył się bonus. M i R. Mamy R. Mamy tutaj oferta, to jest drugie słowo. Pierwsze Noe i oferta. M i R. Tu jest R. R. Tu jeszcze Y niezdrapane. Dobra. Tu mamy pierwsze słowo M, R i M drugie rum. M, Y niezdrapany. R, U niezdrapane. Dobra, i chyba tyle. R, M, R, R, R. Jeszcze Y. I chyba tyle. Jeszcze J było. Dobra. I ostatnie dwie to V i I. V tu było. Dobra. I Wychodzi na to, że w pierwszej dwa mamy. Gdzie? Drugiej. Drugiej również dwa. I trzecia. Impreza to jest pierwszy. Wychodzi, że tutaj mamy jedno. D, G, S, E. No dobrze. Czyli tutaj byłoby razy jeden, a w bonusie mamy dyszkę, czyli B B B powinno być super. B B B jest fajnie. I na koniec pewniaczek z numerkiem czwartym Paradiso. Utworzyła się nam już linia za trzydzieści złotych i zostały trzy symbole. Kolejny symbol to palma. Palma mamy tu, tutaj i tutaj dwie. Dobra. Motyl. Motylek mam tutaj i tylko tutaj. I ostatni wodolot. Wodolot tutaj na końcu. Czyli wychodzi, że mamy trzydzieści złotych F, F, F. Mm. Nie pamiętam, czy to będzie na trzydzieści, ale pewnie się zgadza. Czyli dzisiaj na pięćdziesiąt mamy zwrotu czterdzieści złotych. Super. Wielkie dzięki za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!